Cześć, witam Was Watch Breaker. Dzisiaj na blacie to, co widać, Glock 17, replika SG od WE, która przyjechała do mnie od widza kanału trochę na taki przegląd zerowy, na parę modyfikacji, a ja chciałem skorzystać, Wam pokazać, jak ta replika wygląda, co było do zrobienia i jak ja to zrobiłem. Dla tych właśnie, co nie znają, replika od WE bardzo ceniona za bardzo fajne wykonanie, za względnie dobrą trwałość. To jest taka dosyć bliska adaptacja standardu Tokyo Marui. To też wiadomo jest cenione, jeżeli te części dedykowane do Tokyo Marui są w miarę pasujące, w miarę wymienne. To jest zawsze jakaś zaleta. Replika do mnie przyjechała taka troszeczkę smutna, ponieważ ona nie miała wtedy jeszcze tych oznaczeń palnego odpowiednika. Miała też dosyć spore luzy na zamku i na lufie oraz powiedziałbym takie niespodziewanie duże przedmuchy na pneumatyce. Te oznaczenia, tu widzicie, zostały naniesione metodą laserową. Ja to Wam pokazuję od czasu do czasu na filmikach na kanale. Tak to wygląda tutaj. Widz nie zdecydował się na pogłębianie tych napisów przez elektrotrawienie. No to wiadomo, troszeczkę zawsze ryzykowne może być, ta czcionka może się troszeczkę rozmyć, trochę stracić na detalu, a to jest bardzo ładnie czytelna. Oprócz zamka, gdzie wykonałem oznaczenia obustronnie, możecie zobaczyć też oznaczenia na ramie, które były dosyć skomplikowane w wykonaniu, przez to, że trzeba było bardzo precyzyjnie tutaj w te ramki, które WE w miejscach, gdzie palny odpowiednik ma oznaczenia, pozostawił puste, tak? I w to trzeba naprawdę dobrze wycelować, a uwierzcie mi, nawet z pomocą kamerki, skalibrowania tego wszystkiego razem to nie jest aż takie łatwe. A nawet tu się udało względnie dobrze trafić z tym logiem Glocka. Czyli plastik też można oznaczyć, bardzo to fajnie wygląda. Co prawda te oznaczenia są wgłębne, czyli troszeczkę inaczej niż w palniaku zrobione, bo tam jest to zostawione wypukłe. Z tego co ja pamiętam, na pewno to logo Glocka jest wypukłe. Co do tych literek też mi się wydaje, że powinny być wypukłe, ale to naprawdę dużo lepiej wygląda z tymi oznaczeniami niż taka replika nieobrędowana. Wiadomo, z czego to wynika, troszeczkę inne są w Europie Te prawa patentowe, prawa do znaków towarowych, tutaj się ich bardziej przestrzega niż w Azji, więc jak to wszystko jest produkowane właśnie na Europę, a nie jest prywatnym importem z Azji, to już niestety musi być takie wyczyszczone, pozbawione znaków handlowych wszystkich, bo inaczej producent musiałby zapłacić od tego licencję. To mamy względnie omówione. Replika jak to Glocki od WE. Bardzo fajne tworzywo tutaj na tej dolnej ramie. Jest to generacja trzecia bodajże. Ona tu jeszcze ma takie customowe. Nie wiem już, czy to widz robił, czy komuś zlecił. Ma taki stippling w tym miejscu. Tak na kciuk drugiej ręki. Tutaj też ma taki stippling dla podparcia kabłonka. A powiem całkiem schludnie to jest wykonane. Nawet jeżeli to komuś zleci, to tutaj nie ma nic do zarzucenia. Co do wykonania repliki, oprócz tych plastików, jak już powiedziałem, całkiem fajnych, chociaż tutaj takie babole się zdarzają, czyli ten nadmiernie według mnie widoczny szew na chwycie, on tu przebiega pod kabłonkiem, też jest widoczny tutaj na szynie. No, plastik naprawdę fajny, matowy, lekko chropowaty. Dawno już z palnego Glocka nie strzelałem, ale wydaje mi się, że to odczucie całkiem podobne było. Co do zamka, jest to tak naprawdę zamek, jeden z najprostszych zamków, które producenci powinni być w stanie wykonać w 100% poprawnie, ponieważ to jest kawał klocka. Po demontażu muszki, szczerbinki, to wystarczy położyć na czymś płaskim, przeciągnąć 2-3 razy, czyli przeszlifować i to już powinien być doskonały zamek, taki po prostu z odlewu, chwilkę przeszlifowany, bo tutaj nie trzeba pilnować żadnych napięć tej formy, tych płaszczyzn, żadnych detali, tylko przeszlifować, no nie zgubić wiadomo tego ryflowania do odciągania. Tak jak już wspomniałem, bardzo duże luzy ta replika miała, no i pomimo tego, że chodzą takie słuchy, że no w zasadzie w Glockach nie ma co spasowywać, nie ma co poprawiać, ja to zrobiłem tak, żeby zadowalało to mnie. Widz to dostaje troszeczkę do przetestowania. Liczę na jakiś tam feedback po jakimś czasie, jak to się sprawuje. Tutaj ze względu na to, że zachowane jest to przekoszenie lufy podczas ruchu zamka, jest to w taki umiarkowany sposób zrobione, na pewno jest dużo sztywniej, dużo ciaśniej niż było pierwotnie, natomiast pewne takie luzy zachowałem, żeby tutaj jakieś zacięcia nie występowały. No szczególnie powiem, szczególnie dużo tych spasów było na lufie Z zamkiem, z tym, nie wiem, czy to można nazwać ten otwór łożyskiem zamka, ponieważ tutaj lufa w tym otworze latała na wszystkie strony, a teraz uwierzcie mi, to jest bardzo fajnie ciaśniutko, a pomimo tego też to bardzo sprawnie chodzi, bardzo leciutko. I duże luzy były tutaj na zamku na boki, pomiędzy zamkiem a ramą, to też zrobiłem. Zrobiłem to oczywiście metodą karteczkową. Ja to mam troszeczkę taką szlachetniejszą na to nazwę, bo nazywam to laminatem akrylowo-celulozowym, do którego w tym przypadku akurat wykorzystałem papier czarny. Wyobraźcie sobie, udało mi się taki fajny czarny papier w formacie A4 pozyskać, który ma gramaturę bardzo podobną do tego papieru kserograficznego, który normalnie używałem do wykonywania spasów, czy też do tego zeszytowego, karteczek w krateczkę tak zwanych. Już to rozbieram, pokazuję Wam zaraz, gdzie te spasy zrobiłem. I tutaj taka pierwsza moja uwaga, dlaczego w sumie Glocki takie luźne są, one latają na wszystkie strony. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że Glock ma wkładkę rozdzieloną, jest przednia część wkładki zawierająca szyny zamka, tylna część wkładki zawierająca szyny zamka. Tu wiadomo, tu jest grupa kurkowa, tu jest w zasadzie tylko spust i tam jeszcze no, ta dźwignia do rozkładania pistoletu, podpięty tutaj jest jeszcze szyna spustu, dźwignia zrzutu też się opiera na tym trzpieniu, więc tak naprawdę tutaj się nic takiego mechanicznie wielkiego nie dzieje, ale wiadomo, to jest rozdzielone. I tutaj podejrzewam, że główny problem, jaki mógłby mieć producent w zapewnieniu dobrego spasowania tego elementu z zamkiem, to jest to, że po rozdzieleniu tych dwóch elementów, przy tym montażu tej jakości, jak mamy w replikach ASG, czyli niezbyt dokładnym, zachodzi ryzyko, że nie zachowamy współpłaszczyznowości pomiędzy tymi szynami a tymi, tak? Czyli możemy sobie fajnie, ciasno zaprojektować spasy pomiędzy tą szyną i tą a zamkiem, tak? Ale jeżeli nam tu przynajmniej to setki milimetrów wystarczą, dziesiątki na pewno, wyjdzie coś nierówno, tu się podniesie, tu się opóźni, już te płaszczyzny będą poprzekaszane, tak? I przekrój wyjdzie większy tych szyn w przekroju, kiedy one będą przechylone.
niż przekrój tej bruzdy w zamku na szynę i to nie będzie ładnie chodzić. Tutaj można nawet zauważyć, że producent posunął się do tego, że szynę zamka niby mamy taką szeroką, ale tę tylną, ale prawidłową grubość tą aktywną ona ma tylko w tym odcinku. Podobnie przednia, ona jest taka długa, a prawidłową grubość ma tylko odtąd dotąd. Z drugiej strony ta powiedzmy, że była prawidłowej grubości na całej długości, a ta szyna też tylko odtąd dotąd, tak? Tylko, czyli producent już sam wiedział, co się święci. Tak się zabezpieczył, żeby to działało przy pierwszym montażu, żeby pracownik nic nie musiał dopasowywać, tak żeby zapewnić tą płynność produkcji, przez to taniość produkcji, tak? To musi tam wychodzić z prędkością kilkudziesięciu takich replik na, no już nie wiem na jaką jednostkę czasu, ale musi w swoim tempie wychodzić, żeby miał producent z tego zysk. Tak? Każda dodatkowa operacja to są dodatkowe koszty. Właśnie tutaj zastosowałem od tej strony laminat. Nie pamiętam już, czy jedna grubość karteczki, czy dwie grubości. Tutaj podobnie i to już zaczęło fajnie, fajnie działać. Zastosowałem też karteczki tutaj, tutaj, w tej bruździe ramy, tak, i to też na boki fajnie usztywniło, już ten zamek nie lata tak na boki. To jest tak naprawdę takie spasy, które tutaj dużo docelności nie wnoszą do działania repliki. Ona po prostu jest taka fajniejsza. Fajniejsze jest to odczucie, jeżeli ta replika nam wszystkie strony nie lata, nie klekocze, jak nie wiadomo co. Mamy taki lepszy troszeczkę feedback z niej, lepszy taki feeling tej repliki, tego pistoletu. Natomiast takie spasy, które wydaje mi się, że dużo więcej przyniosły, ale na to odpowie feedback widza, jak on już to otrzyma, jak się z tym pobawi, które zastosowałem pomiędzy lufą a zamkiem, ponieważ bardzo dużo tego tutaj zrobiłem. No, już to tak nie wychodzi, nie wypada, ponieważ całe to łożysko tutaj wykleiłem tym moim laminatem, zarówno na boki, jak i góra-dół. Góra-dół to tutaj się troszeczkę zastanawiałem, ponieważ wiadomo, ta lufa się przekasza, więc i też się wprowadza w ten taki sposób pod kątem, więc tutaj musi być pewien luz zapewniony. Natomiast tak sobie wymyśliłem, że lewo, prawo zrobiłem praktycznie Na całej grubości tego zamka. Widać, to jest ten czarny laminat. Gorzej go dużo widać, on się ukrywa praktycznie. Jak to jest złożone, tego nie widać. Natomiast zrobiłem spasy góra-dół. Górny zrobiłem od strony wewnętrznej zamka, a dolny od strony zewnętrznej. Tak, żeby one przy tym ruchu, zarówno przy wprowadzaniu lufy do zamka, tak nie kolidowały, żeby to było pod skosem te przewężenia, tak jak pracuje ta lufa, i równocześnie, żeby były na prosto, zapewniały spasowanie. Tak? Tu jest naprawdę minimalny luz, może jedna, może 0,2 mm. Grawitacja, wiadomo, swoje tutaj jeszcze dołoży, że to będzie, podejrzewam, że przy każdym strzale w takim samym miejscu ta lufa zewnętrzna przynajmniej w zamku. Tu jeszcze jest kwestia lufy wewnętrznej, zewnętrznej. Tak się zastanawiam, czy coś z tym robić. Pewnie by się przydało, jak już to tak fajnie jest spasowane tam. Dobra, pomyślę. Akurat te rozwiązania są troszeczkę łatwiejsze niż to, co tutaj zrobiłem, ale Wam jeszcze pokażę spasowanie głowicy tłoka z dyszą, z cylindrem dyszy. Ponieważ tutaj też taka ciekawostka, też takie występują problemy, które troszeczkę wynikają z oszczędności producenta. To były bardzo nadspodziewanie duże przedmuchy. To jest głowica o średnicy 14 mm. A tutaj znalazłem taką głowiczkę u siebie w gratach, aluminiową nawet, chociaż miałem tego specjalnie wymiarować i drukować dla klienta, ponieważ ja czasami stosuję takie rozwiązanie, ono mi się wydaje, że też się dosyć dobrze sprawdza. Do głowic kołnierzowych daję poszerzoną głowicę tego tłoka, na którą się naciąga tą głowicę, tą uszczelkę kołnierzową i to dosyć dużą płynność działania zapewnia, natomiast jak to jest dobrze spasowane, też doskonałą szczelność. Te głowice kołnierzowe, jeżeli są dobrze właśnie jest dobrana ta głowica, to z uszczelką kołnierzową, mają stosunkowo dużą tolerancję na niedokładności wykonania dyszy, Na niedokładności wykonania dyszy, na jej nieosiowość, tak, jeżeli mamy tego, jeżeli stosujemy głowicę na o-ring, tam naprawdę musimy to wszystko perfekcyjnie mieć spasowane, a tutaj troszeczkę te kołnierzowe więcej wybaczają, natomiast potrafią być tak samo szczelne. No mi się udało to tak naprawdę super spasować. A główny problem polega na tym, że producenci znowuż stosują głowice zwymiarowane tak, żeby nie było, broń Boże, żadnego problemu przy montażu. Niestety niedokładności, które powstające na etapie wykonawstwa, powodują, że tam jest po prostu szew przez środek tej głowicy często i te połówki nie do końca dobrze się spasowują. Czasami one się rozchodzą, jest troszkę szerzej, robi się jajo, czasami się schodzą za bardzo, czasami są wręcz przesunięte. Generalnie bardzo często przy tych głowicach plastikowych, które nam producent montuje w replikach, bardzo często ta głowica jest jajowata i przez to nie daje dobrej szczelności, ponieważ wiadomo, ta uszczelka kołnierzowa, ona się układa, powtarza kształt głowicy. To pokazałem, to pokazałem. Co jeszcze mogę powiedzieć tutaj przy tych spasach, jeżeli też byście chcieli w Glocku właśnie robić tą metodą, warto zauważyć, że no tutaj się trudno zmieścić, tak? Nawet z pensetką gdzieś tam podkleić tą karteczkę. Jest to problem. Ja podklejam zawsze od dołu, ponieważ w ten sposób zapewniam tę geometrię zaplanowaną przez producenta pracy klamki i nie upośledzam uszczelnienia, nie podnoszę zamka do góry, więc nie upośledzam tego uszczelnienia pomiędzy routerem magazynka, a tutaj okienkiem dyszy. Co chciałem powiedzieć? Aha, jeszcze chciałem taką uwagę, że jeżeli będziecie właśnie tutaj podklejać, tu ciężko się naprawdę zmieścić, bywa to problematyczne. Tutaj wystarczy wybić ten pin i wykręcić śrubę i nie trzeba wcale wyciągać całego tego szasy ze środka, można wysunąć delikatnie, już jest znacznie lepszy dostęp, praca ta jest znacznie przyjemniejsza. Tutaj wystarczy odkręcić tę śrubę i już to szasy przednie, ta rama przednia, ona się lekko od przodu unosi. Tu już też można się fajnie zmieścić z tym laminatem podwyższającym, spasowującym. Coś tu można jeszcze na ten temat powiedzieć? Chyba nie. Jeszcze na do widzenia sobie oddamy Dwa, trzy strzały. Naprawdę zawsze bardzo dużą frajdę mi sprawia strzelanie z Glocka. No kurczę, właśnie Kraken ma rację, że to jest taka typowa glockowa charakterystyka pracy. Ten blowback jest taki punktowy. Tu żadnej amortyzacji nie ma na żerdzi, na prowadnicy sprężyny powrotnej, więc to uderza wszystko z całą siłą rama, zamek o ramę. Dlatego tak podejrzewam, że to jest takie punktowe, mocne, fajne. No dobrze, to by było na tyle. Ja postanowiłem dzisiaj tej repliki nie rozkręcać, bo chciałem taki troszeczkę bardziej skondensowany, krótszy filmik nakręcić. Wiem ze statystyk, że właśnie tego typu filmy preferujecie, natomiast dla właśnie podwyższenia moich statystyk serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, do wyrażania opinii, do wyrażania wszelkich sugestii, które mogą pomóc rozwojowi kanału. Wszystko, wszystko. Na razie, cześć, do usłyszenia.